Może troszeczkę, witam wszystkich, może troszeczkę o genetyce. Ostatnio, no nie ostatnio, wcześniej, e, e, nasz e, starający się o reelekcję Juda ogłosił kiedyś, że w nas płynie krew starszych braci. I on tutaj jest z tego dumny i wręcz nikt nie może temu zaprzeczyć, bo tak jest. Troszeczkę by to rozbawiło, no ale w takim razie e, opowiem historię. To będzie takie bajdurzenie, bo to jest, to jest bardzo wczesnego mojego dzieciństwa historię, które ja zasłyszałem. E, nie do końca wszystko wtedy jeszcze rozumiałem, co było mówione, a było mówione różne historie mm, tych, powiem, naszych pradziadków, bo to już ja uznam nawet takich ludzi, którzy, e, którzy opowiadali historię tej naszej, tego naszego współżycia narodowego. Historia będzie się opierała zawsze, o jak oni opowiadali, to była sytuacja przed wojną i po wojnie. Oj, przed wojną to było tak, a przed wojną, a ty pamiętasz, jak było przed wojną? No i zaczynali nieraz opowiadać. Ja byłem naprawdę małym <laughs> gówniarzem, może miałem pięć lat, może siedem. To naprawdę to jest... Ja to szczątkowo pamiętam, ale ja lubiłem <laughs> słuchać, bo oni czasami śmiali się z tego, jak to było przed wojną. I słuchajcie, e, ten słynny, ten, ten to właśnie, e, może tak, zacznę, motam się, dobra, może zacznę od tej kwestii na przykład, jak to na wsiach było. No i nieraz opowiadali historie takie, że chodzili na te słynne potańcówki, to tak jakbyśmy dzisiaj mówili na dyskoteki, a jeszcze za moich czasów to ludzie pamiętają domówki. Ja pamiętam domówki, ja, to, ja chodziłem jeszcze na domówki, super sprawa, ale kto dzisiaj wie, co to jest domówka. Dobra, na potańcówki do kolejnej wsi. Oni opowiadali, że no wiesz, jak tam żeśmy poszli ileś tam, bo oni wtedy, jak któryś miał rower, u, to było super, to wiecie, rower przed wojną, no oni chociaż mieli rowery, no, że tam już jak któryś miał rower, to jeden drugiego brał na ramę, tak, i jechali gdzieś tam ileś kilometrów na jakąś tam potańcówkę do sąsiedniej wsi i tak dalej. No i tam po tej potańcówce wiadomo wracali i nieraz była sytuacja, że wraca- przejeżdżali <laughs> przez jakieś tam miasteczko. Ja nigdy nie słyszałem, żeby starsi bracia, mm, teraz się słyszy, że oni mieli jakieś, mieszkali na jakichś wsiach. Mieszkali na, w małych społecznościach, takich, można powiedzieć, osadach. Nawet bo to nie były miasteczka, ale osady. Ale to były miasteczka starszych braci. Praktycznie oni tam mieli te swoje sklepy, sklepiki. I oni pytali, że wracali i bardzo często zaglądali na herbatę do mm, siostry Czóweczek, mm, Dówek, siostry Dówek, tak, takie nazwę, żeby nie, nie urazić <laughs> YouTube'a. I oni pytali, no wiesz, a ta, i tam wymieniali czasami nazwiska, imiona, a czasami to nie. A ty tam pamiętasz ta córka tego, a tego, gdzie, o ta, to, ale jak ona była fajna, jak ona ma, wiecie, piękna tu i ten, no i on mówi, o wiesz, i tam coś, zawsze ona tu zapraszała, nie, no i ty, i ja tam, a ty wiesz, a, a ta byłem u tej drugiej.
I oni tak to opowi- w taki sposób to opowiadali, że ja jako dziecko, no to wiadomo, wyłapywałem tylko to, że po jakiejś potańcówce na wsi u swoich dziewczyn, co poszły swoje, wracali przez miejscowość, w której mieszkały starsi bracia, no i jeszcze szli na poranną herbatę do tych mm, siostrzyczóweczek. Bardzo atrakcyjnych, oni bardzo dobrze o nich je wspominali, że one je ugaszczali, no i wtedy nad ranem już, no to można powiedzieć, <laughs> wracali do domu, to już nad ranem, to już było przed południem, wracali do domu, do swoich domów. Kiedyś druga historia, to jest jeszcze z czasów komunistycznych, późnej komuny, pamiętam, była jakaś też jakaś rocznica jakiejś tam akcji, coś, Holokaust, tu tragedia. <laughs> To nie wiem, czy to, czy to, to mówię, to jest bajdurzenie. To powiem bajdurzenie, bo to ja tego programu pamiętam tylko, że się uśmiałem, ale to już byłem nastolatkiem, już wiedziałem, o co chodzi. Oni wzięli do tego programu dwóch czy trzech, ja pamiętam dwóch, ale mogło być ich trzech. Jakichś tam partyzantów, jakichś tam więźniów, którzy tam przeszli jakieś obozy, yy, no, weterani wojenni, no tacy, którzy tam po przejściach ludzie. I program miał się skupić na tym, że oni mieli opowiedzieć, jak to było, no ten cały <laughs> redaktor nie spodziewał się tego, bo to chyba było na żywo. No i oni mieli opowiadać, jak to było współżycie przedwojenne, jak oni tam, my tu Polacy, tu starsi bracia mieli swoje dzielnice. O, to było, to chyba było o Warszawie. No i zaczynają tę rozmowę, jak to było, no i ci opowiadają, no wiesz, no tego przed wojną, tam żeśmy żyli, chodzili. No tak, mieliśmy kontakty, wszyscy przyznają, wszy, wszystka trzech mówią, że jak najbardziej. No mówiło, przeważnie jak się szło na potańcówkę i <laughs> opowiadają historię. A ten redaktor chyba nie wyłapał tego. No i oni opowiadają hi- historię, że wiesz, no tam byli na jakieś, dzisiaj byśmy powiedzieli tam dyskotece, no też na jakiejś tam zabawie miejskiej, gdzieś tam u kogoś też na jakiejś domówce. No i wiesz, wracamy, no zawsze się szło przez te osiedle, przez tą dzielnicę, gdzie były te siostry lóweczki, mówi, one mówi w tych oknach, mówi zawsze, że one wiedziały, o którym my wracamy, to tylko, bo mówi, firanka była usłonięta i, i już oczko, mówi, mogłeś sobie wybrać, mówi, tak. No i ten tam zaczął przez, ale nie, ale przez panowie tu, my tam coś, ja pamiętam, że on tam jakoś tam zaczął kombinować, <laughs> bo co? On myślał, że oni tu będą opowiadać, jak myśmy chodzili, wiecie, do kina, do teatru, do biblioteki, mieliśmy spotkania kulturalne, omawialiśmy naszą kulturę, nasze... <laughs> Cymbał totalny. No ale chyba był program na żywo, bo ten program trwał i oni opowiadali, że ja pamiętam, to, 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 to jest tylko już, bo to wiecie, ja, ja się wtedy uśmi- bardziej się uśmiałem, niż się przyglądałem temu programowi, ale chodziło o to i oni opowiadali, tam mówiła, że były różne znaki, mówi, mówi te siostry czóweczki, mówi, tam mówi, kiwnęła, mówi czasami, mówi, to ci głową dała znak, to już się wiedziało, czy wejść od frontu do domu, czy wejść od tak zwanej zakrystii, od zaplecza. I I oni tam opowiadają, no tak, mówi, do tej to się mówi chodziło, mówi, ona zawsze jeszcze było drzwi otwarte, tam mówi przez, bo oni mieli nawet służbę, to nawet do niektórych to już wiadomo było, że drzwi są otwarte, no i tam się wchodziło na <clears throat> poranną herbatę i tak dalej. <laughs> I oni tak się, ale zadowoleni, to, to byli już takie dziadkowie, bo to wiecie, to byli faceci, to, to wiecie, to wtedy, to oni w to wojnę to mieli już po trzydzieści lat, oni opowiadali czasy przedwojenne, właśnie takich zebrano, że to byli dwudziestolatkowie, lata dwudzieste, trzydzieste, bo oni te lata opowiadali. Jak się żyło w Polsce, jaka, jaka to była nasza symbioza i współżycie e, dwóch nacji, tak bym to powiedział. No i oni tak opowiadają sobie, no tak, mówi, ale ta była fajna. To... I ciekawe było sytuacja taka, że jakoś się wymieniali, żeby ktoś ich tam napadał, ktoś ich wyrzucał z tych domów, ktoś jakieś miał pretensje. Nawet oni opowiadali, że jak się wchodziło nawet od czoła, to tam jak sąsiadka widziała, to nikt, wszystko gra, Polak przyszedł, to trzeba go ugościć. Dobrze, że przyszedł, mówi, zawsze nas, mówi, tak ładnie ugościły, no i na południe e, wracaliśmy. To była taka jedna, może jeszcze tylko jedno dodam. E, to jest w ogóle to, co to, trzecia, na przykład te słynne targi. E, też jeździli <laughs> ojcowie z synami handlować, e, handlować, e, sprzedawać zboże, te produkty rolne. <laughs> To było w całej Polsce. I nieraz było tak, są filmy, to jest jak, do, jak się słynna Ziemia obiecana, jest niezłym filmem, należy go obejrzeć. E, ale nieraz była sytuacja, że jechał ojciec z synem, dobra, siedź na wozie, targuj się tutaj z starszym bratem, a ja idę do e, knajpy, to wtedy to były szynki i tak dalej, a wielokrotnie to nie było tak, że szedł do knajpy, oni wszyscy byli umówieni i szedł, <clears throat> prawda, wiedział gdzie już tam, jak, jak stary handluje, no to żona pewnie w domu obiad gotuje. No i szedł na obiad, na poczęstunek. I tak to wyglądało. E, o, dobra, jeszcze, no dobra, to było to. I później sobie wracał, tam jeszcze szedł do szynku oczywiście, po herbacie trzeba było setkę bimbru wypić, no i wracali do domu. Teraz kwestia dyskrecji. Słuchajcie, tym się nie chwalił. My jesteśmy narodem katolickim, bodajże szóste nie cudzołóż. <laughs> Także nie było to czym się chwalić, no, między sobą. Kumple opowiadali sobie, wymieniali się po, tam różnymi doświadczeniami ze starszymi siostrzyczkami i tak dalej. Natomiast nie było się naprawdę czym pochwalić. No, trzeba było się później iść wyspowiadać z tego wszystkiego, z tych herbatek.
A jeszcze jak sytuacje były, bo to też się śmiali nieraz, jak to, to, to opowiadali, że jak którym, któryś się już dowiedział, że po którymś tam spotkaniu, mm, prawda, siostra mu oznacza, że e, zostanie ojcem chrzestnym, no to wiecie, to ten buraka strzelił i wracał. I teraz weź się pochwal. A wiecie, co to jest plotka w małych miejscowościach? To było <laughs> tak, że zaraz doszło na przykład do jego żony. No i już ma <clears throat> w domu burę awanturę, tak? Ona wiedziała, że ta siostrzyczka nie przyjdzie na awanturę, wręcz przeciwnie. Będzie zadowolona, nie wystąpi o żadne alimenty, o żadne odszkodowanie, wszystko gra. To takie, to takie było <laughs> mieszanie genetyczne. Dobra, zakończę film, drugą część nakręcę, powiążę jeszcze starsze czasy, powiążę wiek sprzed stu lat, dwustu, a nawet trzystu i obecny, dwa tysiące dwudziesty rok, dwudziesty pierwszy wiek. Powiążę wam osiemnasty, dziewiętnasty wiek i dwudziesty pierwszy. Pominę, pominę dwudziesty. Będzie bardzo ciekawy filmik, polecam go. Też kupa bajeru, powiem tak, bo tym trzeba by się zająć naukowo, ale po co? Dobra.